Jako że w części trzeciej otrzymaliśmy fundusze. Widzowie, jesteśmy zarobieni! Jesteśmy zarobieni!
Nareszcie koniec problemów finansowych!
Koniec problemów finansowych! Chciałbym rozbudować hotel, żeby był ciekawszy, było więcej rzeczy. A więc zacznijmy sobie od wzięcia propsu. Myślę, widzowie, że taka tabliczka była super. Postawmy ją. No, no i fajnie. Pierwsza dekoracja, minus dwadzieścia dolarów. Na razie dajmy closed, bo to jest remont. Myślę, że drugą rzeczą, jaką by można było zrobić, to postawić, że nie można parkować tu samochodów,
Темная ночь.
ponieważ to jest wejście do hotelu. Dobra, widzowie, myślę, że kolejną rzeczą, jaką możemy postawić, to żeby goście prawidłowo wjeżdżali do naszego hotelu. Także postawmy pachołki.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
No i tak, tutaj wjeżdżają nasi klienci, a tutaj są miejsca parkingowe.
Oh my God!
Także zróbmy miejsce parkingowe. Gotowe! Mamy nasze miejsce parkingowe. To będzie dla niepełnosprawnych, dlatego dajmy tutaj tabliczkę, że jest to dla niepełnosprawnych. A więc teraz spróbujmy, czy da się tu wjechać autem. No to spróbujmy, wjeżdżamy jak między pachołkami. Spróbujmy tu zaparkować, ale już widzę, że jest to trochę wyzwanie, ale się da. A wyjazd pewnie jest o wiele prostszy. To pachołki, widzowie, to się nie przejmujcie. One są tylko, żeby was nakierować, możecie na nie najeżdżać. No, dodajmy jeszcze taki stojak na rowery. No to sobie dodajmy jeszcze w restauracji automat z piciem, żebyście mieli co pić. Dodajmy jeszcze automat, bo u nas się tylko płaci gotówką, moi drodzy. Wszyscy się tu zbiegli, co tu się wydarzyło? Witajcie widzowie, nowe Oreo, was pozdrawiam. Dobra, daję chłopakom zadanie, żeby znaleźli zjeżdżalnię, a ja przy okazji będę wam tu rozstawiał maszyny do gier, no żebyście tu mieli ciekawiej. No, są automaty, nie będziecie się tu nudzić.
I think of you every day. I hope and I wish that you're doing okay.
Chłopaki mówią, że zjeżdżalni nie ma, no to nie, niestety nie dostaniecie.
I want to go back to the old days.
Widzowie, bo Dircik i nowe Oreo tak jakby powtórzyli <laughs> sytuację z części drugiej, no i mamy znowu bazę zbrojną.
Nie wiem, widzowie, co tu się dzieje, ale mój hotel się zamienił w bazę zbrojną.
Moi drodzy, nowe Oreo zbudował dedykowaną budkę na kebaby. O kurde, widzowie, up, upgrade ciężarówki. Teraz nie jest S U V, tylko Steer. Widzowie, a żebyście nie myśleli, że tylko wyglądowo tu się zmieniło, to zmieni się jeszcze wizualnie. Prezentuję wam Hotel Błażeja, nowy wizualnie i nowe dodatki. Napiszcie w komentarzach, czy lepiej to wygląda. Dokładnie tak! Popieram. Dircika też popieram, jak najbardziej. W piątej części zobaczycie jedną z dwóch legend na tym kanale. Jakie to są? Musicie obejrzeć sobie inne odcinki. Spodziewajcie się piątej części w środę lub w czwartek, ponieważ będzie wielki powrót.